I witam was wszystkich dzisiaj na moim kanale. I dzisiaj wam pokażę, jak naprawiam hamulce w tym oto rowerku. To jest Reviside, Reviside z Decathlona. I dzisiaj będę robił tam, naprawiał hamulce hydrauliczne, czyli szczęki, bo są już zjechane. I wam pokażę jedno tył, jak tam jest, bo przód się tak samo wymienił jak tył. Nie będę wam dwa razy tego samego pokazywać, nie? No czekam, aż się kamera załączy i wam pokażę, co mam na stole już przygotowane. Dobra, to zaczynamy. Tak, no tu już mam toksy. Tu mam, e, widzicie, płyn do tego, tu też mam płyn jeszcze do tego, bo żech kupił. Imbusy i hamulce przodek, przodek, zadek. A tak wygląda właśnie koło z bliska. To są hamulce Magury H S jedenaście. Tu korza jeszcze światełko. Magura H S. No i właśnie to będę zaraz robić, bo to jest rower mojej żony. I to jest bardzo łatwo do robienia. Ach, nic nie widać, potrzebuję światło. Tak, tu będzie właśnie to, tu będzie właśnie to odkręcane. Znaczy odkręcane, to ten pociągna. Jakoby to światełko wam tu dać. To pociągna na dół, wyciągna jedna szczęka, z drugiej strony muszę troszkę odkręcić, drugo. E, tak wam pokażę jeszcze. Tu muszę to tu odkręcić, ta śrubka i ta dolno, i wyciągna i będzie gotowe. Liczę jakieś dziesięć piętnaście minut, bo to jeszcze nakręcanie i tak dalej. Ale to wam pokażę wszystko od początku, nie? Tu widzicie taką śrubka te z hamulców do ciągania, czy tak hamuje, czy tak hamuje, to jest po tym właśnie ta śrubka. I to ją teraz dokręca, bo będę te szczęki musiał rozciągnąć trochę, bo tak się zawsze robi. I to was teraz nie będę tutaj męczył, jak to dokrę-, odkręcą, ja nową po tym pokażę, nie? No i widzicie, ta śrubka, że tu odkręcił. Taka jakieś lepsze światło. Ta śrubka, że odkręcił.
Tak, i tu fajnie do samego końca. Fajna lampka mam, nie? Skrzynka piwa, kartonik jakiś. <laughs> No, dobra. I to teraz idziemy, przechodzimy na zadek. Najpierw zrobimy to z drugiej strony. Tak, wezmę światełko ze sobą, żeby mnie blendowało. Albo idzie to tu jakoś przykleić? Nie, nie idzie nikaj przykleić. Obojętnie. To to tak zrobimy. Tak to będzie. I tu właśnie odpinam. Odpinam to. Teraz będę potrzebował to tu, gdzie te szczęki muszę właśnie do środka dać. Jedną ręką tego nie zrobię, jak kamera trzymia. I z drugiej strony też te szczęki muszę zrobić, rozciągnąć, a więc no i widzicie, to jest bardzo łatwe. To no tak wyciągacie. Są takie, tam jest taka kuleczka, to no wyciągacie, cak, wyskakuje i jest dobry. Na hamulcy wyglądały już, widzicie, nie za bardzo. Obejrzę z tej strony, czy to idzie jakoś wyciągnąć też tak fajnie, czy będę musiał odkręcać. Za bardzo mi się nie chce. Oj, oj. Jaka jest śrubokręt. Śrubokręt chyba będzie szło bez rozkręcania. Jup. No. A jednak. Ale chyba nie dużo. Widać, nie widać. Teraz widzicie? Tu jest taki taki cypelek. I nie wyciągnę tego właśnie tak, jak ja to chciałem. No to muszę to ta śrubka tu odkręcić i ta odkręcić. I może w tym momencie pójdzie to wyciągnąć, nie? I to właśnie widzicie, musiał to niestety, ale całe odkręcić. No taka śrubeczka tam była. Kaj tu lepiej będzie widać. Taka śrubeczka. No i wyleciało to same, no z drugiej strony też nie lepiej wygląda ten hamulec. Zjechany jakoś tak dziwnie. No i to mi powyskakiwało. Tu jeszcze to też namarza fetem. Kaj go tu mam. Tu mam specjalny fet.
Znaczy to nie ma specjalnie do rowerów, ale to mam taki tu, nie? I to nic, tu jeszcze będę tu wszystko czyścił, bo widać, że tu jest bardzo dużo marasu. I to wszystko wyczyszcza i poskręcą to tak samo jak żech to rozkręcił. I potem wam się połącza z wami, czy będę musiał ten odkręcać jeszcze śrubki tu, żeby hydrauliki nalać, oleju z hydrauliki czy nie. Ale myślę, że nie, bo jak ty widzę, że te kolby fajnie siedzą do samego końca, a że ten olej hydrauliczny, że do hamulców wlewał w maju, to nie powinien, że teraz tego musiał. No. No to się zaraz, jak poskładam, wyczyszcza, to się zamelduje, nie? Tutaj no wsadza fajnie i z drugiej strony też i będzie pasyw. Czy pisze lewo, prawo strona? Nie, nie piszę, wam powiem szczerze. To to jest obojętnie właśnie. I to właśnie będę tu tak fajnie cak wsadza z drugiej strony, potem poskładam. Widzicie, już to w środku jest z jednej strony. Teraz no, jaka jest ta druga strona tu. Widzicie, to nawet jedną ręką umia zrobić. Cak, gotowy. To, to potem tu włoża. Tak to włoża i jest, go hamulce są gotowe. No. To to skręcą i potem jeszcze wam pokażę, czy działają, czy nie, bo to jest najważniejsze, nie?
I jest bardzo dobrze. Nie musiałem ani śrubki dokręcać, nic. Hamulec działa tak jak powinien. Lekko na dotyk. Nic nie haczy. A więc nic nie haczy, nic nie ociero. To jest bardzo dobrze. A więc z powrotem do piwnicy i posprzątać, nie?
I to właśnie było e, wymiana hamulców Magura H S jedenaście albo trzydzieści trzy, jako tam ktoś chce, nie? Bo to te same są. Dobra, to na razie i do zobaczenia.